Siemanko!
Hej!
E, to znowu my, znowu jesteśmy razem i tym razem mamy ulubieńców e, zeszłego miesiąca, którym był miesiąc czerwiec, o ile się nie mylę. E, czyli tak, e, moich ulubieńców czerwca jest cały karton, będę mówić szybko, ale postaram się mówić niedużo.
Tak.
Ty masz tylko kilku i myślę, że ja powiem może o dwóch i wtedy ty powiesz o jednym, żeby było w miarę <laughs> równo.
Na szczęście. Okej.
Ja zacznę, mam bardzo dużo, także wyjątkowo dzisiaj nie będziesz jako gość pierwsza. Dobra, mam tylko dwie, dwa produkty z pielęgnacji. Pierwszym z nich jest taki kosmetyk z Norel, e, doktor Wilsz i to jest e, serum z witaminą... Lubisz tą markę?
No dałaś mi krem od nich, uwielbiam tę markę.
Dobra, okej, faktycznie. E, dobra, to jest polska firma w ogóle. To, to serum to jest serum z witaminą C i z retinolem. I można je było wygrać u mnie kiedyś przed Dniem Matki. To jest co? Coś tu mam?
Już nie masz.
<laughs> Okej. Okay. I to jest kosmetyk przeznaczony do, głównie moim zdaniem do cery naczynkowej i to ma być tam odmładzające. Ja go nie brałam jako odmładzający, tylko właśnie na moje zaczerwienione policzki. E, używam go od grubo ponad miesiąca. No tak jakoś tydzień może przed Dniem Matki zaczęłam, albo nawet troszkę dalej.
Mhm.
I e, naprawdę widzę różnicę w tych naczynkach. Nie pojawiają się żadne nowe, cera jest uspokojona, nie jest zaczerwieniona e, i skóra jest bardzo ładnie nawilżona. Fajny jest ten olejek, taki dosyć lekki, bardzo mi się podoba, także tu mogę polecić, to jest na pewno mój hit tego miesiąca. E, I drugim produktem z pielęgnacji jest coś, co jest po prostu genialne. To jest produkt marki Nikel. E, Nie pamiętam twojego niku, e, osobo, ale <laughs> wiesz dobrze, że to ty, pozdrawiam cię serdecznie, przez ciebie ono się pojawiło u mnie w domu. E, to jest e, taki balsam pod oczy i na okolice ust marki Nikel. Bardzo fajny. E, to jest, wiecie...
To jest jakiś cze- czeski, bo to takie... Yy...
Nie, wiesz co? To są bałkańskie kosmetyki.
A, o to, mój, to, to moja narodowość. Też pozdrawiam tę osobę.
Twoja narodowość, ty.
Znaczy no w połowie. <laughs>
Dobra, w każdym razie to jest, zobacz, on jest taki bardzo gęsty.
Mhm.
To jest kosmetyk taki, który przypomina mocno konsystencją moje masełko pod oczy, które Wam zawsze polecam, masło z jakimś olejem. Ma bardzo fajny skład, tak jak w ogóle te produkty marki Nikel. Pięknie się rozprowadza pod oczami, zamienia się w kontakcie ze skórą w taki olejek, bardzo ładnie nawilża, bardzo sobie, moim zdaniem, dobrze sobie radzi ze zmarszczkami mimicznymi. I przy okazji cera jest tak nawilżona, że na drugi dzień nie trzeba używać balsamu jakiegoś czy tam kremu pod oczy. I jeżeli nie chcecie robić sobie sami, a szukacie jakiegoś go-, godnego polecenia, taki, który nie podrażnia, ja mam teraz dosyć wrażliwe oczy po tej operacji, bardzo, bardzo polecam. Jak chcecie, to Wam nagram recenzję, jak on tam jakoś szerzej działa. Pokaż coś twojego, bo ja będę gadać i się nie zamknę nigdy.
Okej. E, no dobra, więc mój produkt jest produktem do pielęgnacji włosów. Jest to szampon marki Mythos. E, podejrzewam, że zrobimy jakieś tam przybliżenia.
Tak, wrzucimy to zbliżenia, no, żebyście wszystko widzieli dobrze.
Okej. E, nie wiem, czy mogę śmiało powiedzieć, że jest to szampon dla osób z z łojotokowym zapaleniem skóry głowy.
No to, to może aż tak szeroko nie mówmy, bo, bo to nie, nie, jakby nie mogę zagwarantować, że każdy z łojotokową skórą głowy będzie mógł z, tego używać, nie?
Generalnie... Um, okej. Okej, dobra. E, no to może powiem krótko historię moich włosów. Mam włosy dosyć długie, ciężkie.
Czekaj, bo nie powie, teraz sobie myślę, sorry, bo zaraz zapomnimy o tym, nie powiedzieć, co to jest za produkt. To jest szampon z oliwą, proteinami, e, wheat to jest e, pszenica, e, tam proteinami pszenicy i aloesem, e, także <coughs> na zdrówko.
Mhm.
I on się nazywa e, szampon do włosów normalnych, po prostu, taką ma nazwę, nie?
Mhm.
Żeby z żółtym paskiem, żeby było wiadomo.
E, tak, z żółtym paskiem. E, no i generalnie włosy mi się przetłuszczają, a mimo to wciąż mam łupież. E, nie wiem.
Znaczy, może to nie jest łupież, to jest na maksa sucha skóra głowy i łuszczy się skóra głowy, to nie jest taki łupież, stricte łupież.
E, łuszczy mi się skóra głowy. Tak. E, bardzo długo szukałam produktu, który by mi pomógł i to jest ten produkt. E,
On jest ba- ja też używałam tego szamponu, bardzo go lubię.
mhm.
On jest nawilżający dla skóry głowy właśnie. Myje włosy moim zdaniem, tak jak właśnie po treningu czy po czymś, to można tym włosy umyć.
Jak najbardziej.
Nie wiem, jak jest z produktami do stylizacji, jak używacie pianki albo lakieru albo czegoś. Nie wiem, czy on to zmywa, bo ja nie używam takich tradycyjnych. Ty też chyba rzadko, nie?
Przede wszystkim, jeżeli macie takie problemy, że swędzi was skóra głowy, to po tym szamponie tak się nie dzieje. Po tym szamponie skóra głowy nie swędzi i to jest dla mnie też bardzo ważne.
Mhm. Spoko, no on jest, on jest bardzo fajny. Ja w ogóle, e, mówię, jeden miałam od nich taki szampon, którego nie lubiłam, ale ten jest spoko i myślę, że ten sobie kupię następny. Dobra, e, tak, ja mam mnóstwo produktów do makijażu, ale zacznę od czegoś, co jest, e, doczeka się recenzji niebawem, ale muszę Wam opowiedzieć o tym, bo to jest mój ulubiony produkt tego miesiąca i to jest e, taka baza pod podkład marki Couleur Caramel. E, tak mi się wydaje, że tak się czyta, Natural Makeup, e, Avant Première, e, i to jest po prostu Smoothing Velvet Primer, Mattifying Effect.
Mhm.
I to jest baza pod podkład, która jest dokładnie w dotyku taka jak baza silikonowa. Jak miałyście bazę ze Smashboxa, ona jest dokładnie taka w dotyku, e, tylko że dlatego ona jest matująca, że zawiera krzemionkę, a nie dlatego, że tam...
Ze Smashboxa. Mhm.
Ona w ogóle jest bez silikonów, ma genialny...
Ma pełno silikonu.
Ta nie ma wcale, nie?
No, no właśnie o tym mówię.
Ma genialny skład. E, jeśli chodzi o matowienie, no to w moim przypadku... Aha, i ja jej używałam i pod podkłady płynne, i pod podkłady mineralne. I tak, po pierwsze jej się nie wsmarowuje, tylko się ją delikatnie rozciera. Wygładza nam maksa i to tak, jeśli są pory jakieś takie duże, to ona pomaga te pory tam lekko wypełnić. Oczywiście nie totalnie, nie, ale pomaga wypełnić. Ja miałam tutaj teraz trochę wyprysków i zaczęła mi się skóra wokół nich łuszczyć, to on to pięknie wyrównał i na tym makijaż się ładnie trzymał. A druga sprawa jest, i na, na, ty dotykałaś wczoraj tego, nie?
Mhm.
Ono jest tak, jest tak wygładzające, że szok. Jeśli chodzi o to matowienie, no to u mnie jest tak, że tutaj w tym miejscu, na nosie i w, tutaj zaraz koło, po, koło nosa na policzkach, zaczyna mi się świecić skóra w ciągu dnia tak, jak jest bardzo ciepło, no to tak po czterech godzinach.
E, czyli w sumie to chyba nie jest tak strasznie.
Mhm, to i tak całkiem nieźle.
E, to mi przedłuża ten mat o przynajmniej dwie godziny. Jak jest chłodno, no to o trzy. Jak jest ciepło bardzo, no to o dwie godziny. Dla mnie to jest mega, jak na naturalny kosmetyk to jest mega efekt. Jeśli chodzi o to wygładzanie, to po prostu pff, mózg wybucha, serio. Taka byłam w szoku, jak tego użyłam. Miałam wielkie nadzieje i moje nadzieje zostały spełnione. Jeśli natomiast chodzi o długotrwałość makijażu, to ja nie mogę Wam powiedzieć niczego. To znaczy, mi makijaż, Ty wiesz, jak mój makijaż wygląda, nie?
Tak.
Jak ja wstaję rano, zrobię sobie o szóstej makijaż i idziemy o dwudziestej go zmywać, albo wychodzimy wieczorem, ja tylko poprawiam trochę oko, ale mój makijaż twarzy cały czas się trzyma, cały czas wygląda dobrze. Ja go nakładam tak w taki sposób, żeby on mi się dobrze trzymał, znam swoją skórę, wiem jak, jak jest okej.
Jaki podkład jest pra- mm, odpowiedni.
No yy, i u mnie nie ma czegoś takiego, że się makijaż nie trzyma albo że mi róż znika w ciągu dnia, dlatego nie powiem Wam, czy to przedłuża trwałość, bo po prostu nie mogę tego ocenić. Na Tobie też się wszystko trzyma po prostu jak na kleju, więc bez sensu jest to sprawdzać, ale spróbuję, popytam gdzieś może jakąś koleżankę, która by miała z tym problem albo tłustą bardzo skórę i wtedy Wam nagram recenzję, jak będę miała takie informacje. Dobra, ty? Miałam nie mówić dużo, nie?
Drugi produkt, e, podejrzewam, że Paulina już Wam go kiedyś pokazywała.
Ten akurat zapach nie, ale wszystkie inne.
E, tak, no batiste suchy szampon do włosów. E, jak najbardziej to jest zapach e, Eden.
Eden. Eden.
To jest słodki melon i honeysuckle, nie wiem, jakieś cukierki.
Sugar melon and honeysuckle. Kapryfolium? Nie, a to jest kwiatek. Kapryfolium mi się wydaje.
Tak?
No.
No nie wiem, pachnie po prostu cudownie.
A to jest jakaś limitowana edycja, dlatego nie znam. E, no w ogóle one są dobre.
Aha.
Moim zdaniem to są bardzo dobre.
Tak, tak.
Teraz są w Rossmannach, nie wiem czy widziałaś.
E, tak, są w Rossmannach, w Biedronkach nawet są czasami.
Wczoraj widziałam. Nie kupuję w Biedronce za często. Bo mam nie po drodze.
Ale y, usłyszałam taką informację, że czasami przynajmniej w Olsztynie można znaleźć też je w Biedronce.
No. No to polecamy. Ja bardzo je lubię, też są moje jedne z ulubionych.
Tak, jak najbardziej.
Dobra, dalej mam e, takie kombosy w sumie trochę, e, no, jeśli chodzi o produkty do ust.
Mhm. To będą kombosy.
Bo jest tego dużo. Dobra, może powiem po prostu o wszystkich produktach do ust na jeden mach i już miejmy to z głowy, bo ich jest dużo. E, I tak, może zaczniemy od tych drogich, przejdziemy do tych tańszych, żeby było fajnie. E, zacznę może od tej najdroższej. Ta najdroższa to jest pomadka z lancome, Rouge in Love się nazywa i to jest numerek dwieście trzydzieści. Nie wiem, czy wam ją pokazywałam w jakimś innym, czy nie pokazywałam, ale używałam jej cały ten miesiąc z taką przyjemnością. Ona taka niby niepozorna, taka jakaś ani to cielista, ani to różowa, ani to taka jakaś pomarańczowa. Na mnie wygląda jak taki idealny kolor moich ust, troszeczkę ciemniejszy, troszeczkę bardziej brzoskwiniowy.
Brzoskwiniowa.
Muszę powiedzieć, że to jest najbardziej nawilżająca pomadka, jaką posiadam.
Jest piękna. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj w tej szmince jest, nie wiem jak to powiedzieć, czy wygrawerowany, wytłoczony kwiat.
Zbliżenie zrobimy. Engraving. Tłoczenie, o.
Naprawdę nigdy nie widziałam czegoś takiego na szmince.
To jest ta róża Lancome właśnie, nie?
Tak, to tak pięknie wygląda.
Ale wiesz, to sporo takich rzeczy.
Naprawdę.
E, może nie kwiatek, ale z, e, Burberry ma tą swoją, e, tą swoją kratkę.
Kratkę. Mhm.
E, czasami są nazwy.
A to widziałam, tak.
No, także s-, nieraz, nieraz się zdarza.
No, ale to widziałam na cieniach, tak? A pierwszy raz spotykam się z czymś takim na szmince.
Na pomadce? Aha, a nie, to ja już wcześniej widziałam, ale generalnie ta pomadka jest bardzo dobra. Jak się zastanawiacie nad zakupem jakiejś ekskluzywnej pomadki, która nie będzie ust wysuszała dnia, naprawdę, naprawdę to polecam.
E, dobra, dalej jeszcze mam kolejną, która jest taka nie najtańsza i to jest pomadka z Maka, e, o której nigdy w życiu nie słyszałam na YouTube, ani na żadnym blogu nie czytałam.
Mhm.
E, Paulina właśnie, jak byłyśmy, jak byłam ja w Warszawie ostatnio u was, e, u was, <laughs> to um, ona mi tą pomadkę znalazła w Maku. I to jest kolor, który wygląda tak bardzo niepozornie i tak myślę, że w ogóle nie zwróciłabym uwagi, gdyby stał on na, na tam półce dziesiątek innych rzeczy.
Mhm.
I ta pomadka nazywa się Fast Play. I to, jak ja ci jak ja określę, jaki to jest kolor, to większość osób powie, eee, serio? To jest połączenie brązu, fioletu i różu.
Mhm, zgadzam się.
I beżu trochę może.
Jak najbardziej.
No, zobacz, jak ona jest piękna. Po prostu wy zobaczycie zbliżenie, ale to jest tak boska pomadka i przy moim oliwkowym kolorze skóry ona wygląda właśnie tak troszkę bardziej na fiolet.
Bardzo dobrze.
Uwielbiam ją, uwielbiam ją. To jest, jak mam ochotę zrobić sobie taką tylko kreskę i nie chcę robić jakichś czerwonych ust albo takich, o które trzeba dbać, ale chcę, żeby one były ciemne, to używam tej pomadki. Jest doskonała i ją uwielbiam. Za to też, że jest taka wyjątkowa, taki kolor jest inny, nie, nic nie mam takiego jak ona. Dalej mam pomadkę z Kiko, która jest bardzo tania, tak mi się wydaje, że około trzech dych chyba kosztuje, albo coś takiego, dwadzieścia cztery?
E, dwadzieścia pięć?
trzydzieści?
Nie, ona kosztuje trzydzieści dziewięć chyba.
Dobra, i tak jest warta. W każdym razie to, to jest pomadka z Kiko, ona chyba się nazywa jakaś długotrwała, nie mam tutaj żadnej tej i to jest numer dwanaście.
<laughs> Tak.
To jest taka, teraz niestety nie było za bardzo lata, to jest przepiękny kolor, taki właśnie fioletowo-śliwkowy.
Przepiękny kolor.
I chyba poza stainami to żadna pomadka mi się tak nie trzyma jak ta, bo ona odbarwia usta, zostaje na maksa. Jak macie problemy z wysychającymi ustami, nie polecam, ona bardzo wysusza. Ale jak się jej używa tam, ja nie używam codziennie tego samego koloru, więc to nie jest dla mnie problem. Malowaniu codziennie to mi wysuszyła, ale tak to raz na jakiś czas pomaluję i powiem tak, ona mi przetrwa, jak zjem obiad y, spaghetti.
O!
Czyli wiesz, tłuste i w ogóle to się wszystko tamten i ni, w ogóle mi się nie ściera tutaj nawet w środku, więc super.
Dzisiaj miałyśmy spaghetti na śniadanie.
Dzisiaj miałyśmy spaghetti, no właśnie, dzisiaj miałyśmy spaghetti. Dobra, tak, taka sytuacja. I teraz przechodzimy do tych tańszych rzeczy, tu Wam pokażę w takich zestawach, bo e, tu mam, nie, znaczy nie w zestawach, w sumie nie. Jeden zestaw, który mam teraz na ustach i który ubóstwiam i to jest y, poma- nie pomadka, tylko kredka z Essence. Ona się nazywa czternaście Femme Fatale i to jest po prostu ten lip liner normalny od nich za cztery zeta chyba. I błyszczyk z Golden Rose w numerze sto dwadzieścia dwa i to jest Color Sensational Lip Gloss. Ja już któryś raz z rzędu mówię o tych, to jest chyba z piąty film, w którym mówię o tych błyszczykach, ale mam obsesję. To są tak dobre błyszczyki za tak niewielką cenę, tylko że ja mam same kremowe. Oni mają też takie z drobinkami. Raz Paulinę poprosiłam kiedyś, bo sobie na stronie oglądałam i na stronie wyglądał na po prostu cielisty, a wyszedł taki brokat, po prostu kupa brokatu w słoiku, okropny był i od razu się go pozbyłam.
Mhm.
Ale ten, ja nie myślałam, że kiedykolwiek mi się taki kolor spodoba, ale też Paulina mówi, ej, spróbuj, zobaczysz, taki w ogóle pomarańczowy, czerwony trochę, nie?
Mhm. Mhm.
Mam go teraz na ustach. Zawsze robię tak, że nakładam zimny, zimną czerwoną pomadkę albo właśnie tą kredkę i ten ciepły czerwony błyszczyk i jest super. Jest bardzo nawilżający, przyjemny na ustach. Uwielbiam te błyszczyki i bardzo, bardzo je polecam.
E, dlatego ja też bardzo się cieszę, Że pierwszy błyszczyk taki tobie sprezentowałam.
Tak, sto osiemnaście chyba dostałam od Ciebie.
<laughs>
Jest super. I mam jeszcze tu do polecenia trzy, które też Wam pokazywałam w jakimś filmie, nawet chyba w hashtag go go go. Dziękuję! W ogóle dziękuję za ten, za super komentarze, za wsparcie, tak, za bardzo dobry odbiór tej, tej właśnie tej serii tam takiej mojej siłownianej, nazwijmy to.
Wsparcie.
Nie miałam wcześniej czasu, żeby Wam nagrać chwilę, ale naprawdę po pierwsze byłam wzruszona waszym, waszą pozytywną, waszym pozytywnym odbiorem i w ogóle falą ciepłych, ciepłych słów, także dziękuję i pozdrawiam i, i tak dalej. Trzymam kciuki za tych wszystkich, co mają teraz ciężko. E, dobra, i te kolory, które tutaj mam, to są takie cieliste sto trzy, sto siedem i sto siedemnaście. Żaden z nich nie ma drobinek, to są kremowe kolory. Ty masz dzisiaj na ustach sto siedemnaście.
Mhm.
Ja jeszcze polecam bardzo sto osiem e, i mam jeszcze jeden różowy, który znalazł się prawdopodobnie w którejś mojej torebce, nie mogę go znaleźć. I jeden różowy i trzy pomadki i jedna konturówka, nie oszukujmy się.
Co torebka, to inny błyszczyk. <laughs> Tak.
W każdym razie bardzo polecam, to są świetne kosmetyki. I ostatnio mam jeszcze taką właśnie kredkę, konturówkę do ust z Golden Rose. Z tej niestety starły mi się już kompletnie wszystkie napisy. Ona się nazywa tylko Classics, nie wiem jaka, ale mam trzy różne kolory, też dostałam od Pauliny i w ogóle znajdziecie zawsze takie kombo, że jest konturówka i błyszczyk w takim samym kolorze i ja bardzo to polecam, bo to przedłuża trwałość i, i się nadaje, także jest to super, super fajne.
Błyszczyk.
Okej. Ja odetchnę, a ty opowiedz coś dalej. Ja się napiję w tym czasie.
Dalej, pielęgnacja ciała. Y, oczywiście nasz ukochany The Body Shop. Ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest do końca naturalne, a że to jest naturalny kanał, tak?
A nie tłumacz się, nie?
Ym, ale, ale cza, cza, tak, cza, czasami warto.
To jest twój ulubieniec, nie mój, spokojnie. Też czasami używam od nich kosmetyków, głównie dlatego, że lubię opakowania, ale... <laughs>
Tak, opakowania są świetne, zapachy są przecudowne. Generalnie myślałam, że moim ulubionym zapachem dotychczas jest zapach, y, o, nie, ten, ja, ten moringa jaśmin, jaśminowy.
Mango? Jaśmin, mhm.
I to jest malina. I to przebija wszystko. Dziewczyny, jeżeli lubicie maliny, to dla mnie to tak, dla mnie to pachnie jak takie...
Pokaż. Cukierek malinowy bardziej niż malina.
Tak, no, jak mamba malinowa, jak mamba malinowa.
O, no. A ja właśnie chciałam powiedzieć, taka chemiczna malina, wiecie, taka, taka chemiczna malina, jakiś malinowy cukierek, ale znaczy no to jest zapach przyjemny, chociaż ja bym pewnie miała ten, miałabym problem z nim, no.
Nie. Ty masz na takie mocne zapachy, też trochę głowa cię boli, no nie?
Ale mango, no, a astma i no właśnie boli głowa.
Ale to jest cudowne i naprawdę oczywiście, jeżeli ktoś nigdy nie miał masła z The Body Shopu, to polecam.
Warto sobie kupić jedno, chociaż żeby spróbować, bo w większości osób one pasują.
Mm, tak, na spróbowanie, dokładnie.
No ja tak czasami mam ochotę po prostu na coś ładnie pachnącego.
Mhm.
Sorry w ogóle za moje włosy, przepraszam, że one są takie straszne dzisiaj, ale mówię, miałyśmy rano, miałyśmy rano bieg dzisiaj, potem miałyśmy prysznic, potem ja już nie miałam serca usiąść i próbować się czesać, a mam po prostu bad hair day, no i trudno. Jakoś to prze przełkniemy.
A jeszcze, jeszcze a, spoko.
Sorry, że tak ci weszłam, ale nie mogłam na siebie patrzeć już w tym, w tej miniaturze.
Jeszcze a propos tego masła, jeżeli chodzi o The Body Shop, polecam to dlatego, że oni mają bardzo szeroką gamę zapachów i myślę, że naprawdę każdy znajdzie tam coś dla siebie.
No jak lubicie mocne zapachy, to, to na pewno y, jest fajne.
Mhm.
E, dobra, ja mam cztery produkty do oczu.
O których Wam opowiem trochę. E, Pierwszą z nich jest kredka do oczu z Inglota i to jest numerek, to jest Kohl Pencil numer zero pięć, taka cielista. E, Mam ją na linii wodnej i Ty też masz ją na linii wodnej.
Mhm.
E, U mnie na linii wodnej się trzyma bardzo długo, nawet przy demakijażu mam tak, że muszę wacikiem z olejem kokosowym przemyć pod, w środku powiekę, bo nie zmywa mi się.
Mhm.
Także bardzo fajna kredka. Jest bardzo mięciutka i też nie podrażnia. Mam cień do powiek z Catrice, który ubóstwiam. To jest co? Jaki w ogóle, jaki entuzjazm! Aż się sama zdziwiłam.
Ubóstwiam! <laughs>
E, nie, wiecie co? Bardzo fajny kolor. On się nazywa, to, to jest Absolute Eye Color siedemset dwadzieścia Papaya Don't Peach. W ogóle mam wrażenie, że najwięcej kosmetyków, które mam, kolorowych, które bardzo lubię, mają numer siedemset dwadzieścia. Scarlet Ghost, z, czerwona pomadka z tego siedemset dwadzieścia.
Mhm.
Coś tam jeszcze ostatnio wyciągałam, też było siedemset dwadzieścia, się śmiałam z tego. E, bardzo fajny taki pomarańczowo, brzoskwiniowo właśnie.
Różowy?
Nie, różowy nie, on jest właśnie taki bardziej pomarańczowy, pomarańczowo-brzoskwinia niż róż, ale lubię nim rozcierać tutaj sobie górną e, granicę cienia do powiek.
O tak, to musi ładnie wyglądać.
Jest super, jest naprawdę super. Bardzo tani cień, bardzo dobry, polecam. Mm, I teraz mam jeszcze jedną rzecz, którą e, mam o niej takie dwojakie zdanie, to znaczy do tego, do czego...
Czasami lubisz, czasami nie.
Nie, zawsze ją lubię, bo jej używam tylko tak, jak lubię.
<laughs> Okej.
E, to jest taka jakby e, podróba tego e, Benefit Push Up Liner.
Mhm.
E, I to jest Long Lasting Drama Gel Pen, Pen Gel Liner z Maybelline. Właśnie on. I to jest właśnie taki, taki żelowy liner w pisaku, który ma taką końcówkę, że ma stamtąd się uwalniać żel i ma się niby ten tak jak pisakiem, tylko że żelem narysować kreskę. Jeśli chodzi o rysowanie kreski, to jest jakaś porażka kompletna. Chyba że lubicie kreskę, która jest z każdej strony nierówna i, i, i wszędzie ma jakieś wypukłości, to wtedy to będzie idealne dla Was. W każdym razie tak, jeśli chodzi właśnie o to rysowanie kreski, to jest porażka. Ale jeśli chcę, jeśli robię sobie smoky eye i chcę przyciemnić linię rzęs i na końcu narysuję sobie właśnie tym produktem kreseczkę i ją rozetrę, to mi się trzyma, aż zmyję.
Mhm. Bardzo dobrze.
Nie mam takiego, tak, nie mam takiego momentu, że on mi się gdzieś rozmazuje, nawet w deszczu, i nie mam takiego momentu, że mi się odbija na górnej powiece, więc jeśli chodzi o formułę, to mogę naprawdę polecić.
Ale to jest wodoodporne?
Nie, nie, to jest po prostu takie super trwałe.
Chyba nie. O.
E, mogę to polecić, to jest bardzo, bardzo dobry produkt, ale właśnie jeśli chodzi o rysowanie kreski, to nie wiem, ktoś chyba miał taki polot, z siłą umysłu chyba liczył, że będzie proste, albo że nie wiem, może rysował po kartce, bo na powiece, na której jest, jest nierówna jakaś tekstura, nie ma opcji. E, jedną rzecz, którą tak naprawdę to mam dopiero od dwóch dni, ale jest... Weronika mi ją tak przywiozła. E, powiem tak, e, rzadko bardzo tak robię, że wam pokazuję jakiś produkt, ale on naprawdę jest tak mnie zaskoczył pozytywnie.
Mnie też.
Najpierw go nie chciałam kupić, bo y, gdzieś obejrzałam jakąś recenzję i ktoś mówił, że się strasznie odbija. Potem poczytałam jeszcze więcej o nim w necie i wszystkie osoby, które mówią, że się odbija, mają głęboko osadzone oczy. Ja nie mam tego problemu i mi nigdy rzęsy nie uderzają o powiekę u góry lub na dole, więc mi się wcale nie odbija. A mowa...
Ktoś chyba mówił też, że się kruszy, tak?
Nie, tylko miałam, że się odbija.
Aha.
O kruszeniu nigdzie nie, nie czytałam. Znaczy, nie czytałam całego internetu, nie?
Mhm.
Ale tak. I to jest maskara z Sephory, ta Outrageous Curl. I ona się tutaj nazywa Dramatic Volume and Curve Mascara i ona jest, ty mi szukałaś jakiś ultra black, tak?
E, to jest Ultra Black, bo jest jeszcze Black, a to jest Ultra Black.
Mhm. Dla mnie to jest po prostu czarne, nie wiem, żeby ona jakoś specjalnie mocno...
Um, ja też nie, nie widzę tej głębi <laughs> czerni.
Widzisz tu jakiś ultra, efekt ultra na moim oku? W każdym razie ona ma mikroskopijną szczoteczkę, którą się bardzo dobrze maluje, świetnie rozdziela rzęsy. No sama dzisiaj powiedziałaś, nie?
Tak.
Jakbym miała sztuczne. Bez kitu jakbym miała sztuczne.
Naprawdę, to tak wygląda.
I trzyma mi podkręcenie bardzo ładnie, świetnie rozdziela. Jedno zamoczenie maskary, tej, tej szczoteczki w maskarze pozwala mi pomalować jedno i drugie oko. Nie muszę zanurzać drugi raz, także jest wydajna pod tym kątem, ile jest produktu na szczoteczce, ale jednocześnie nie skleja rzęs. Ładnie są rozczesane i muszę powiedzieć jeszcze jedną rzecz o niej, że nie odbija mi się na, znaczy właśnie no mi się nigdzie nie odbija, nie mam takiego motywu, że sobie tu pomaluję skórę przy aplikacji, bo jest bardzo fajnie się aplikuje tą maskarę. I jeszcze jedna rzecz jest taka, że um, ma fajną formułę od początku, to znaczy, jak mówię, używam jej dwa dni, ale ona nie jest ani taka mokra, że się leje, ani nie jest taka gęsta, że mi skleja. Nie wiem, jak będzie, recenzja może będzie, jakby was interesowało za jakiś tam czas, bo teraz jeszcze się nie da powiedzieć, ale na razie trafię do ulubieńców, bo naprawdę, no dawno nie miałam tuszu, który mi zrobił taki efekt wow.
Tak, naprawdę dobrze to wygląda.
Masz coś jeszcze, czy zagadałam wszystko?
Nie, mam jeszcze dwie rzeczy, tak na szybko. E, obie są z Vichy. E, o tym produkcie podejrzewam, że Paulina też Wam mówiła.
Tak, ja go używałam od...
Podejrzewam nawet, że nie raz.
Jesteś taka wysoka. Czekaj. <laughs> Dobra.
Okej.
W ogóle jeśli was zastanawia, że ja byłam dziesięć centymetrów niższa, to raz dlatego, że się garbiłam, a dwa, że usiadłam obok, tu jest taka poduszka, ja siedziałam obok tej poduszki i tak trochę byłam niżej, ale dobra.
Okay. Okej.
Chaos, chaos, jak to u mnie zwykle, ale chaos jest też w porządku.
<laughs>
Trochę trzeba chaosu w życiu mieć.
Okay. Na ten produkt oczy... E,
Blablabla, jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden.
na ten produkt namówiła mnie Paulina i zakochałam się w nim od razu. E, tutaj chyba więcej szczegółów nie będę podawać. E, może oprócz tego tak, polecam do spróbowania, naprawdę.
To jest po prostu dezodorant, no. Antyperspirant z Vichy, ja też go mam i też do niego wracam.
Tak. E, tylko e, to jest ten podstawowy, to nie jest ani jakiś super mocny.
Jeśli chcę mieć... Tak, jest jakaś wersja jego z niebieskim paskiem i on ma nie brudzić ubrań, to jest beznadzieja, on w ogóle nie działa.
E, mm, tak. Mm-mm, nie, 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 nie. Tak, to jest ten podstawowy, najbardziej podstawowy.
No, ale powiem Ci, że teraz go na przykład nie używam wcale na siłownię, używam go tylko w ciągu dnia, a na siłownię używam ałunu, żeby y, dalej się pocić, tylko po prostu żeby nie cuchnąć, nie?
<laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
Ale żeby po prostu chcę mieć to miejsce, żeby się, żeby móc się wypocić, nie?
Mhm. Okej.
I
A, no dobra, właśnie jeszcze a propos siłowni, jak y, chodzę na przykład na spinning, na zajęcia, gdzie generalnie dosyć dużo się po, pocę, y, to to jest bardzo dobre. To naprawdę wytrzymuje. Y, tak, i polecam to bardzo.
no, to jest fajny kosmetyk. Dobra, to mamy to.
Okej, dobra. Jeszcze jedna rzecz.
Ja mam jeszcze jeden kosmetyk, który, znaczy kosmetyk, mam surowiec, o którym Wam nie powiedziałam na początku w pielęgnacji i to jest żel aloesowy, mam tu pół kilo już i zużyłam już wcześniej prawie całą setkę.
A!
Jaki to jest genialny produkt. Jak macie uczulenie na aloes, to sorry, ale jak nie macie, to jest na maksa fajny kosmetyk. E, teraz właśnie zaraz pójdziemy robić, e, teraz pójdziemy z psem, a potem będziemy robić e, krem do rąk z masłem shea i z tym żelem.
Mhm. Mhm.
Nagram wam ten, nagram wam film, bo na pewno będzie zaraz tysiąc pytań. To jest taki krem, żel lekki, ale nawilżający, jest naprawdę mega. Pamiętasz to, co ci dałam ostatnio w tym?
Mhm.
W samochodzie małą próbkę.
Słuchajcie, wchłania się, nawet nie wiem, czy to są trzy sekundy.
Jest mega, jest mega.
Przysięgam, przysięgam.
Ja tym smaruję wypryski. W ogóle sobie mieszam z olejem konopnym, żeby się goiło szybciej i z olejem... Mam przepis, to, to ci podlinkuję.
Mhm.
Podlinkuję ci! <laughs> Podlinkuję ci, żebyś mogła sobie sprawdzić. Zamiast ci opowiedzieć o nim. No, to jest i z olejkiem... O, jeszcze czasem daję do niego kilka kropli oleju eterycznego, na przykład z drzewa herbacianego i to na wypryski na maksa szybko goi.
Mhm.
Normalnie całą twarz też, też tym smarowałam, żeby zobaczyć jak jako podkład, jako taka baza pod makijaż też się fajnie sprawdza.
Mhm.
Do włosów, do kremów, kurde, wszędzie tego używam, naprawdę. Ten, teraz mówię, kupiłam pół kilo i już myślę, że on, nawet on się nadaje do produktów po goleniu dla mężczyzn, do twarzy też wam zrobię jakiś przepis.
Drogie panie, kończyć tam.
Dobrze, już mamy wezwanie, że już pora, pora kończyć, także
Chwilę. Tak.
Koniec.
szybciutko Weronika opowie o ostatnim, już pójdziemy sobie.
Tak, i tutaj możliwe, że rozwieje się tajemnica tego, dlaczego jestem taka biała.
Nie, zaraz, zaraz będę deprymować tutaj to, co powiesz, ale no mów, mów.
Aha, okej.
Jedziesz, jedziesz, baby.
Em, to jest Vichy. Em, to jest krem do twarzy, tak?
Z S P F pięćdziesiąt?
Taki, e, tak, z S P F pięćdziesiąt, bo generalnie nie wolno mi wychodzić na słońce, muszę unikać jak najbardziej, zero opalania się.
Mhm.
Em, i to jest generalnie...
Może nie wiem, czy mogę powiedzieć, bo na pewno będą pytania, z, właśnie z powodu po pierwsze, że jest bardzo blada, po drugie, że jest dużo pieprzyków i znamiona się pojawiają na ciele.
Mhm.
Tak, nie wiem, to chyba nie jest takie osobiste, że nie wiem.
Nie, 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 jasne.
No, no to, to właśnie jeśli macie takie problemy, to ja też zawsze polecam, żeby jednak stosować S P F.
Tak, i, i polecam go naprawdę, chociaż generalnie na co dzień wolę korzystać, y, z takiego, który Paulina mi zrobiła, z naturalnego, z tlenkiem cynku, tak dobrze mówię, z tlenkiem cynku, em, ponieważ ten jak ścieknie trochę na usta, no za przeproszeniem wali chemią.
Tak, z tlenkiem cynku, no.
Lubię go, tak, em, tu, tu jest dosyć długa lista składników, ale jeżeli gdzieś na szybko idziecie, albo żeby wrzucić go do torebki, ym,
Bo, no bo jest taki, ja w ogóle nie lubię Vichy. Albo jak po prostu wam się nie chce bawić i robić swojego, no to Wera tutaj za nim zaświadcza, że, że on jest spoko, ja tak średnio lubię.
tak. Tak, jest naprawdę fajny. E, on jest matujący, bardzo nie matuje twarzy, więc, e, tak.
Znaczy wiesz, w porównaniu do filtrów S P F pięćdziesiąt, które ci zostawiają, że tak wyglądasz, jakbyś miała twarz w oleju rycynowym wmacaną, to ona naprawdę może być matująca, nie?
A, to tak, mhm, to tak.
Bo tego nie porównujesz do matującego kremu, tylko do matującego filtra, nie?
Ach, no to tak. E, no to działa naprawdę świetnie.
A ja nie wytrzymam i wstr-, w-, nie wytrzymam, po prostu muszę to powiedzieć, bo na bank zaraz znowu będzie tysiąc, tysiąc pięćset osób pytać o to.
Że właśnie dlatego jestem taka biała, bo używam kremu z filtrem. To jest bzdura, to jest taka bzdura, że po prostu ja słuchać tego nie mogę. To nie jest tak, że krem z filtrem sprawia, że się człowiek nie opala. To ja nie wiem, kto to wymyśla, ale yy, i nie wiem, kto takie bzdury powtarza, bo to nie jest wcale tak, że jesteś blady, bo używasz filtra. Bzdura, ja używam filtra S P F trzydzieści i zmieniam kolor normalnie, regularnie co roku.
No jestem blada, bo unikam słońca też, tak?
Yy, Unikasz słońca to raz.
No.
Druga sprawa, że jest tak, że niektóre osoby po prostu się nie opalają tak mocno. A w momencie, kiedy ktoś mi mówi, bo jak używam filtra, to się nie opalam, a jak nie używam, to się opalam, to pytanie brzmi, czy się opalasz, czy się zjarałeś po prostu i twoja skóra jest czerwona, a dopiero po czasie zmienia kolor na brązowy, bo to nie jest dla mnie to samo, nie?
Mm.
I jak zawsze słyszę, no bo nie, to jest niemożliwe, jak używasz S P F pięćdziesiąt, to twoja skóra w ogóle nie zmieni koloru. Bzdura. To jest bzdura, nie?
Nie, to, to tak nie jest.
Ja zmieniam przynajmniej o, nie wiem, cztery odcienie kolor w ciągu roku, i, a używam filtra S P F trzydzieści normalnie, regularnie, nie?
Nie, nie, nie. Mm-mm. Mm. Nie, właśnie też pamiętajcie o tym, że ja unikam słońca i dodatkowo się smaruję filtrami, tak?
W lecie. Sma- no ale też kapelusze nosisz z rondem, y, okulary, długie rękawy i tak dalej, więc no...
E, kapelusze, mhm. Najlepiej dług-, długie sukienki, y, po kostki, zakryte buty, y, to dlatego, tak?
No tak, no u ciebie to tak wygląda, nie? A jak słyszę, że no używam kremu S P F tam i, albo już jak najlepsze są, czy jak będę używać S P F piętnaście, to się opalę w tym roku. Tak, opalisz się! Dobra, ty, ty, tyle, bo zaraz się zdenerwuję, zacznę jakieś nieprzyjemne komentarze rzucać, albo jakiś tutaj w ogóle się zrobi po, popłoch. Dobra, my teraz lecimy na spacer z psem, bo już jest pora najwyższa na to, bo się spędziliśmy tu sto godzin w, w studiu, już jest gorąco, jak nie wiem.
Mhm.
E, dobra, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się ulubieńcy podobali jak zwykle. E, mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi, czujecie się dobrze i że było wam wesoło z nami spędzić chwilę czasu. Jak tak, to oczywiście kciuka w górę nam zostawcie, tak.
Like! <laughs>
E, i do zobaczenia następnym razem. Na razie! Mam nadzieję, że nie mam szminki na zębach.
Cześć!